Siemanko, witam z pokładu Hondy Civic. Samochód z silnikiem jeden cztery sto koni w pakiecie sportowym. W pakiecie, który zmienia bardzo stylistykę tego samochodu, gdyż z zewnątrz wygląda no ciutnie jak Type R. Ma spoilerek, dyfuzory, troszkę większe felgi. E, samochód naprawdę prezentuje się z zewnątrz super i wewnątrz również. Samochód jest bardzo futurystyczny wewnątrz. Projekt tej deski jest taki bardzo, powiedziałbym, niespotykany i jakby z przyszłości. Jeśli weźmiemy e, zapłon, zapalimy, zerkniemy sobie na te zegary, one mają takie fajne niebieskie e, obrysówki. Tutaj mamy ekran tak zwanej inforozrywki, który zasługuje na uwagę, bo pierwsza fajna rzecz to to, jak otwiera się, żeby wsadzić do niego płytę. Druga fajna rzecz to to, co on w sobie posiada, bo jak widzicie, mamy tutaj na przykład Janosika, e, mamy nawigację, mamy kamerę, e, mamy takie rzeczy jak mamy Google Chroma, e, mamy galerię, możemy sobie wgrać jakieś śmieszne rzeczy, e, zainstalować aplikację, no tak jak mówiłem, Janosik, no i kurczę, kalkulator. Czy wasz samochód posiada kalkulator? No nie sądzę, <laughs> a ten posiada. E, Pakiet sportowy zatem mamy do dyspozycji czarną podsufitkę, fotele takie półkubełkowe powiedziałbym, bo e, one mają bardzo dobre trzymanie boczne, jeśli chodzi o oparcie, natomiast jeśli chodzi o siedzisko, to ono jest dosyć takie płaskie. Ja tym samochodem jadę teraz w trasie, około już dwieście kilometrów zrobiłem i Wam powiem, że bardzo, bardzo wygodne fotele. Projekt deski rozdzielczej, no to już możecie sobie ocenić sami, czy Wam się podoba, czy nie. No dla mnie po prostu jest fenomenalny, siedzi się w tym samochodzie super. Jest to coś niespotykanego. Miła odskocznia od takich zwykłych, konwencjonalnych wnętrz. Panel klimatyzacji jest bardzo malutki, zobaczcie, to jest moja dłoń, nie za duża, a panel klimatyzacji jest mniejszy. Na uwagę zasługuje ergonomia tego panelu, bo tutaj mamy takie wypustki w najważniejszych jakby punktach tego klimatronika i możemy śmiało obsługiwać to wszystko, nie odrywając wzroku od drogi, co jest bardzo ważne w współczesnej motoryzacji, bo jak już wiemy wszystko, zaraz będziemy sterować dotykiem. Kierownica super leży w dłoniach, jest generalnie bardzo malutka, gruba, ma jakieś tam delikatne bicepsiki, ale ergonomia te, tych przycisków jest na super poziomie, bo wszystko mamy pod ręką i tak jak powinno być. Ja mam małą dłoń, a bez problemu sobie radzę. Jeśli chodzi o obsługę samochodu, no to tutaj jakby standardowo światła i kierunkowskazy, no nie ma o czym gadać. No jeśli chodzi o jakość, no to według mnie tutaj jest jakościowo bardzo fajnie. Górę mamy wykończoną miękko, z taką fajną fakturką. Ładne przeszycie, podłokietnik materiałowy, ale nie jest miękki. Tutaj już mamy plastik, ale on jest taki metalizowany w dwóch tonacjach. I na dole tutaj już e, zwykły plastik, kieszenie w drzwiach niczym nie wygłuszone, no ale w tym segmencie nie dziwi, chociaż Golf ma ładne dywaniki wewnątrz. Tutaj deska jest mięciutka, tam masz pod szybą, idzie wszystko, to jest mięciutkie. Tutaj znowu już twardy plastik, ale taki, tak jak mówiłem, metalizowany. I tutaj to zgrabnie wszystko przechodzi w uchwyty na kubeczek i podłokietnik, który a miękkością też jakoś nie grzeszy, ale jest bardzo duży i posiada na przykład taką rzecz jak H D M I, dwa U S B-ki. <laughs> Bardzo dziwi mnie zastosowanie H D M I w samochodzie, no ale cóż, może mało widziałem. No i tutaj dziureczka na, na kabelek, żeby nie przytrzasnąć. Hmm, zapalniczka. Podoba mi się umiejscowienie ręcznego, gdyż zawsze ręczny mamy jakby bliżej fotela kierowcy, a tutaj mamy bliżej fotela pasażera. I gdy ja sobie kładę łokieć, to to jest taka bardziej naturalna pozycja tego ręcznego, no co zwiastuje, że będziemy tutaj mieli sportowe emocje, ale tych emocji tutaj niestety sportowych nie uświadczymy, o czym powiem za chwilę. Lewarek zmiany biegów bardzo dobrze leży w dłoniach. Skok jest króciutki i precyzyjny. Bardzo przyjemnie obcuje się z tą skrzynią biegów. Tutaj mamy taką poduszeczkę, żeby kolano kierowcy za bardzo nie cierpiało. Natomiast to jest plastik, to jest żywy plastik, ale przeszyty prawdziwą nicią. <laughs> Nie wiem, co tu się zadziało, no ale tak zostało to, tak zostało to rozwiązane. Schoweczek wykończony flokiem.
Boczek pasażera w pełnej krasie, można ocenić jego wygląd. Mi się super podoba, w ogóle cały projekt tego wnętrza jest mega. Czarna podsufitka zrobiona no już współcześnie, czyli no niby materiałowa, ale to jest po prostu karton, daszki, no troszkę mięciutkie, podświetlane, także wszystko na odpowiednim poziomie. Śmieszy mnie oświetlenie wnętrza, bo są to zwykłe żarówki jeszcze odpalane tak jak w samochodach z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, takim totalnie zwykłym kliknięciem, a tu mamy samochód z roku dwa tysiące piętnastego. Jeśli chodzi o audio, bardzo dobrej jakości, wnętrze jest małe, dobrze nagłośnione, basy są wyraźne, a wysokie tony nie chcą e, sprawić, żeby krwawiły nam uszy, także no, jest bardzo dobrze. Sportowe nakładeczki na pedały. Drogi widzu, czy wiesz, że ten czerwony guzik możesz kliknąć za darmo? A to uczciwa cena. Za darmo jest też niebieski guzik, który znajduje się na Instagramie. Oczywiście całość tej grafiki przygotowałem w Paincie, bo jestem profesjonalistą. Natomiast na minus na pewno jest tylna szyba, gdyż w połowie jej mamy spoiler i przez to ona jest przedzielona. Widoczność jest słaba, akurat e, ten czarny plastik potrafi nam zasłonić widok z lusterka wstecznego. E, no, mało to ergonomiczne. Jeśli chodzi o kanapę z tyłu, to miejsca jest bardzo dużo, ale ta kanapa ma bardzo ciekawe rozwiązania. Chodzi o to, że tutaj jakby pod spodem, pod kanapą jest bardzo dużo miejsca. Tutaj nie ma zbiornika paliwa, bo znajduje się pod fotelem kierowcy, o czym zaraz wspomnę. I gdy kładziemy oparcie tylnych foteli, to tutaj się to wszystko tak fajnie przesuwa. Pokażę Wam to na, na filmiku, który już nagrałem. I wracając do zbiornika, właśnie mamy zbiornik paliwa pod fotelem kierowcy w tej generacji Civica, przez co troszkę za wysoko się tutaj siedzi. Ja bym chciał jeszcze tak ze dwa trzy centymetry niżej sobie pójść na ziemię po prostu, a nie mogę. No, zatem muszę troszkę tam kierownicą się pobawić. No, generalnie siedzi się bardzo dobrze, ale wolałbym siedzieć minimalnie niżej i to jest problem, generalnie problem. No, cecha tego samochodu ogólnie znana. Hmm. Jeśli chodzi o dynamikę, To jest jeden cztery sto koni. Samochód jest ospoilerowany, z zewnątrz wygląda no naprawdę bardzo blisko mu do Typera. Ale no te sto koni w tym samochodzie to jest po prostu grube, grube nieporozumienie. Ten samochód dynamiki nie ma za grosz. Trzeba go bardzo wysoko kręcić po obrotach, wtedy jako tako się odpycha. Ale przez to, że go wysoko kręcimy, akustyka jest bardzo nieprzyjemna. Silnik warczy i bardzo mocno to do nas dociera. Skrzynia oczywiście jest sześciobiegowa. No szkoda, że tutaj jakby za wyglądem nie idzie dynamika. No bardzo tego żałuję. Chociaż te jeden osiem sto czterdzieści koni by tutaj robiło robotę. Diesli z Hondy nie znam zupełnie, więc nie będę się wypowiadał. Jeśli chodzi o jazdę tym samochodem, no to już dwieście kilometrów zrobiłem tym samochodem i po ekspresówkach, i po drogach krajowych średniej, powiedziałbym, jakości. To tak, układ kierowniczy bardzo bezpośredni. Jeden z najbardziej bezpośrednich układów kierowniczych, jakie znam. Każda zmiana na kierownicy, od razu samochód wykonuje nasze polecenie. Resorowanie. Zawieszenie jest, powiedziałbym, umiarkowanie głośne. Troszkę tam dociera do nas z drogi tych stuków. Jeśli chodzi o podatność na wiatr, dzisiaj mamy super wietrzny dzień. Samochód przez to, że jest taki okrągły i dosyć no, napompowany, powiedziałbym, z zewnątrz, bardzo jest podatny na podmuchy wiatru. Trzeba go trzymać na ekspresówce przy tych stu dwudziestu. Trzeba uważać naprawdę, wyjeżdżając za ekranów. Hamulce bardzo dobre, no dynamika, jeśli chodzi o przyspieszenie, to za grosz jej nie ma. E, postaram się właśnie teraz z mopu wyjechać i do stu dwudziestu z Wami razem przyspieszyć. Kamerę zamontuję gdzieś tutaj, więc prędkościomierz będzie widoczny. Jeszcze korzystając z tego, że jest cicho, to posłuchajcie, jak ten silnik odpala. Bardzo cichy jest ten silnik, bardzo. No i ruszymy. Kamera cofania skręcające też linię ma, no tego nie powiedziałem. Ale tak jest w istocie. I tutaj będziemy mogli do stu dwudziestu sobie przyspieszyć. No zatem zrobimy to dynamicznie. Samochód oczywiście jest nagrzany. dwieście kilometrów już około przejechałem. Nawet postaram się tutaj zatrzymać i zrobić to dynamicznie. No, za mną nikogo nie ma. Tutaj pan z ciężarówki stoi na awaryjnych, nie rusza. O. Zatem takie dynamiczne przyspieszenie do stu dwudziestu.
No jest już pokaźny szum w aucie, więc nie wiem, na ile mnie słyszycie. No ale widzicie, że dynamiki w tym samochodzie za dużo nie ma. Tempomat na sto dwadzieścia jeden i jedziemy. Co prawda siedzę teraz w Maździe, ale chciałbym jeszcze do Hondy nawiązać i do tempomatu, który w niej jest, bo w każdym samochodzie tempomat ustalimy jakąś prędkość, sobie set i mamy tam sto trzydzieści, ale załóżmy zmienimy bieg na wyższy, to tempomat potrzebuje wciśnięcia przycisku, tak, żeby wrócić do zadanej wartości. A w Hondzie było to tak zrobione, że mimo że wciskaliśmy sprzęgło i zmienialiśmy kolejne biegi, to ona jakby automatycznie wiedziała, że i tak chcemy wrócić do zadanej prędkości. Ja jadę do miejsca docelowego, a wam cóż, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie lajka, komentarz i do następnego. Pozdrawiam, cześć!